No to lecimy z pierwszym antywzorcem. Singleton. Singleton to taki tak w ogóle wzorzec projektowy, nie wiem, mówiliśmy o tym albo gdzieś tam w module o wzorcach projektowych to jest, który zakłada, że, no właśnie, że co? Że możemy utworzyć tylko jeden obiekt danej klasy, tylko jedną instancję. To się osiąga w różny sposób w zależności od języka programowania. Aha, nie wiem, czy wspomniałem, że te zasady STUPID i SOLID, one się odnoszą właściwie do wszystkich obiektowych języków programowania, nie tylko C++. No ale singleton to jest coś takiego, gdzie możemy utworzyć tylko jedną instancję danego obiektu. Dlaczego to jest złe? To jest złe, bo zazwyczaj taki singleton, czyli taka jedna klasa, ponieważ jest tylko jedna instancja, a wszędzie na przykład mamy jakieś getInstance, taką metodę i możemy sobie ją pobrać w dowolnym miejscu w kodzie, tak najczęściej jest, to ma tendencję do puchnięcia. Puchnięcia, bo ponieważ jest dostępny wszędzie, no to bardzo wygodnie jest wpakować w niego jak najwięcej rzeczy, które de facto stają się też dostępne wszędzie. Chyba już widzisz problem. Tworzą się różne skomplikowane zależności, wszystko jest w jednej klasie. Ta klasa to jest też antywzorzec God class, tak albo blob. Ogromniasta klasa, która zaczyna się rozrastać. Co więcej, jest problem z testowaniem singletonu i to ogromny. Dlaczego? Ponieważ jest tylko jedna instancja, to jeżeli jeden test coś pozmienia w tym globalnym właśnie jednym obiekcie i nie posprząta po sobie, to kolejny test, który się wykona, będzie zależny od wykonania poprzedniego testu, prawda? Nie chcemy nigdy czegoś takiego. Powinniśmy zawsze sprzątać, znaczy radą na to, żeby nie było problemów, jest posprzątanie po sobie, ale to trochę głupie, żeby w każdym teście też dopisywać rzeczy sprzątające. Dobrym testem będzie tutaj tak naprawdę pomieszanie unit testów i puszczanie ich w losowej kolejności przy każdym uruchomieniu. To nam pokaże, czy są faktycznie jakieś problemy z zależnościami pomiędzy testami. Ale to są typowo singletonowe problemy, więc trzeba zawsze jeszcze pamiętać o dodatkowym sprzątaniu w takich testach. No i tyle. Ja tutaj też fajne, fajne linki są, można sobie poczytać dokładniej, dlaczego te singletony są kontrowersyjne i tak... Kontrowersyjne? Kontrowersyjne. No i czemu one są uważane za antywzorce bardziej niż wzorce, no pomimo tego, że są wzorcami. Nie twierdzę też, że nigdzie nie można użyć singletonu. Tak jak mówiłem, to nie są prawa, których obowiązkowo trzeba wszędzie przestrzegać, ale należy bardzo, ale to bardzo uważać. No i najlepiej w ogóle singletonów nie robić, bo tak naprawdę w C++ nie trzeba. Zasadniczo. Dlaczego? No na przykład możemy mieć unique pointera. I on nam może zastąpić w ogóle singleton, jeśli gdzieś mielibyśmy go używać. I na dodatek zarządza właściwie obiektem, pamięcią i tak dalej, i tak dalej.
Standardowo się implementuje, tak przy okazji wspomnę, tak zwany singleton Meyersa i to jest najlepszy <clears throat> sposób, w jaki można zaimplementować singleton, bo widziałem już różne implementacje, w szczególności przed C++ 11. Na przykład takie, gdzie można było utworzyć wiele instancji danego singletonu od takiej po prostu featurek, powiedzmy, a właściwie bug. Nikt nie przewidział, że wielowątkowo to też będzie używane i może się nam utworzyć kilka instancji. Dobra, to tyle o singletonie. Kolejne co jest? Pamiętasz? W Stupid, literka T, tight coupling.